Anna Jurksztowicz i Krzesimir Dębski przez długie lata uchodzili za jedno z najbardziej udanych małżeństw w polskim showbiznesie. Para poznała się w latach osiemdziesiątych, kiedy to pracowali nad wspólnym projektem. Ich relacja szybko nabrała romantyczny ton, a oni mimo wzlotów i upadków trwali u swojego boku. Wspólnie doczekali się nawet dwójki dzieci, Marii i Radzimira. Informacja o zakończeniu wielkiej miłości tej dwójki napłynęła nagle. Po prawie czterdziestu latach spędzonych u swojego boku złożyli w sądzie niezależne pozwy rozwodowe. Pierwszy z nich napłynął od Krzesimira Dębskiego pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a chwilę później od Anny Jurksztowicz. Od tego czasu walczą o orzeczenie o winie. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbyła się rozprawa, podczas której małżonkowie mieli złożyć ostateczne zeznania. Niestety, zakończyła się niepowiedzeniem i zalecono mediacje, których efekty miały zostać przedstawione podczas ostatecznego posiedzenia szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które w sumie potrwało cztery godziny. Jak poinformował Fakt i tym razem sędzia nie wydał decyzji o zakończeniu małżeństwa. Dopóki nie będzie wyroku, sprawa nie będzie zakończona, mówił Faktowi Marcin Muśnicki, adwokat Anny Jurksztowicz, która tego dnia składała obszerne zeznania. Co więcej, Krzesimir Dębski z nerwów miał ponoć kilka razy opuszczać salę. Nie mogę słuchać tych głupot, miał przekazać na gorąco reporterce Faktu. Na przestrzeni najbliższych dwóch miesięcy sąd ma wydać orzeczenie podczas posiedzenia niejawnego. Strony wciąż mają możliwość wniesienia pism procesowych.